Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, jak wybrać odpowiedni system antykradzieżowy do samochodu. Ważne niuanse wyboru. Na końcu artykułu ciekawy film o tym, jak chronić swój samochód przed kradzieżą. Artykuł o tym, jak wybrać odpowiedni system antykradzieżowy do samochodu. Ważne niuanse wyboru. Na końcu artykułu ciekawy film o tym, jak chronić swój samochód przed kradzieżą. Co 10 sekund na świecie kradziony jest jeden samochód. Dla niektórych osób stało się to sposobem na zarobienie dużych pieniędzy. W końcu samochód można sprzedać w całości, na części, wykorzystać do szantażowania właściciela lub po prostu jeździć nim z wiatrem. Aby nie stać się kolejna ofiara porywaczy, każdy właściciel samochodu powinien wyposażyć swój samochód w niezawodny system antykradzieżowy. Ale jak go wybrać, na co zwrócić uwagę? Zrozummy. Główne rodzaje systemów antykradzieżowych. Zanim zaczniesz wybierać, musisz zrozumieć, jakie systemy antykradzieżowe istnieją. Wszystkie nowoczesne środki ochrony samochodu przed kradzieżą SA warunkowo podzielone na trzy kategorie. Krótko opisz każdy typ, aby przy wyborze niezbędnego urządzenia nie było niepotrzebnych pytań. Systemy elektroniczne. Elektroniczny system antykradzieżowy obejmuje znany wszystkim alarm samochodowy. Powiadamia o nieautoryzowanym wejściu do samochodu lub o różnych wpływach zewnętrznych na niego, wstrząsy, podejścia. Nowoczesne alarmy samochodowe mają szeroki zakres różnych funkcji. Mogą wydawać głośny dźwięk, NP. Syrena, powiadamiać właściciela samochodu o włamaniu za pomocą wiadomości SMS lub połączenia telefonicznego. Alarmy mogą automatycznie uruchamiać silnik i wyciszać go, jeśli nie ma pilota ze specjalnym czujnikiem. Warto zauważyć, że alarmy samochodowe rzadko powstrzymują złodziei samochodów z doświadczeniem. Nauczyli się oni wyłaczać je w około 10 do 15 sekund. Oczywiście jest to poważna wada alarmów samochodowych. Maksymalne, co mogą zrobić, to chronić samochód przed chuliganami. Elektroniczny system antykradzieżowy obejmuje również immobilizer. Urządzenie to odłacza przewody elektryczne samochodu w przypadku włamania, uniemożliwiając uruchomienie silnika. Wielu kierowców używa immobilizera jako głównego zabezpieczenia samochodu. Systemy mechaniczne. Mechaniczne urządzenia antykradzieżowe fizycznie uniemożliwiają intruzowi kradzież samochodu. Takie systemy SA zwykle reprezentowane przez blokady, które SA instalowane na kierownicy, skrzyni biegów, masce, kołach. Aby usunąć takie urządzenia, potrzeba czasu, a przestępcą go nie ma, więc prawdopodobnie porzuci swój plan.
Specjaliści radzą, aby koniecznie włączyć jedno z mechanicznych urządzeń antykradzieżowych do zestawu bezpieczeństwa samochodu. Najczęściej radzą umieścić blokadę maski, aby złodziej nie mógł dostać się do silnika i przewodów elektrycznych samochodu. W tym przypadku model i miejsce montażu takiej blokady zależy od modelu samochodu i rodzaju jego nadwozia. Elektromechaniczna blokada maski współpracuje z immobiliserem lub alarmem samochodowym, dzięki czemu jest sterowana za pomocą jednego pilota. System satelitarny. Satelitarny system antykradzieżowy to urządzenie, które przesyła specjalne sygnały GSM o lokalizacji samochodu. Istnieją dwa główne rodzaje takich systemów antykradzieżowych. Pierwszy typ wycisza silnik skradzionego samochodu i daje specjalny sygnał agencjom ochrony, których pracownicy natychmiast udają się w wskazane miejsce i zwracają skradziony samochód właścicielowi. Takie systemy SA obecnie uważane za najbardziej niezawodne, ale oczywiście najdroższe. SA to główne systemy antykradzieżowe, które istnieją obecnie i SA aktywnie instalowane w samochodach. Zastanówmy się teraz, który system DAC pierwszeństwo. Co należy wziąć pod uwagę przy wyborze systemów antykradzieżowych? Należy być realista i zrozumieć, że doświadczeni napastnicy mogą ukraść każdy samochód, nawet z najdoskonalszym systemem bezpieczeństwa. Jeśli hakerom udało się włamać do zaawansowanego technologicznie samochodu elektrycznego Tesla Model S, co możemy powiedzieć o zwykłych samochodach? Nie ma jednak powodu do rozpaczy. Aby zrozumieć, jaki system antykradzieżowy wybrać, należy przez chwilę wyobrazić sobie siebie w roli złodzieja samochodowego. Wtedy zdasz sobie sprawę, że najcenniejsza rzeczą dla niego jest czas. Jeśli nie może ukraść samochodu w ciągu 5 do 10 minut, porzuca go. Dlatego trzeba zainstalować taki system, który nie da rady w 10 do 15 minut. Wtedy prawdopodobieństwo kradzieży samochodu drastycznie spadnie. Dlatego eksperci zalecają zainstalowanie kilku urządzeń, np. alarmu samochodowego i blokady maski. Przy wyborze systemów antykradzieżowych należy wziąć pod uwagę trzy parametry. Koszt. Warto zwrócić uwagę nie tylko na cenę sprzętu ochronnego, ale także na koszt samochodu. Jest mało prawdopodobne, aby rozsądne było umieszczenie nowoczesnego satelitarnego systemu bezpieczeństwa na starym Żiguli. Ale w reprezentacyjnym samochodzie będzie to całkiem odpowiednie. Aby lepiej zrozumieć kwestię ceny, należy przestrzegać głównej zasady. Koszt wydatków na system antykradzieżowy powinien wynosić 7 do 10% ceny rynkowej samochodu. Niestety, nie zawsze producenci potrafią znaleźć równowagę między cena, funkcjonalnością i możliwościami ochronnymi swoich systemów. Aby zrozumieć, czy system jest wart swojej ceny, należy dowiedzieć się, jakie funkcje antykradzieżowe oferuje jego twórca. Jak wspomniano powyżej, przy wyborze systemu antykradzieżowego należy wziąć pod uwagę koszt samochodu. Rozważmy zatem specyfikę wyboru systemów bezpieczeństwa dla samochodów z różnych kategorii cenowych.
Systemy antykradzieżowe dla samochodów z różnych segmentów cenowych. Systemy bezpieczeństwa dla niedrogich samochodów. W przypadku niedrogich samochodów, które kosztują do 10 tysięcy dolarów, należy wybrać dobry system alarmowy i pewnego rodzaju blokadę. W takim przypadku system alarmowy powinien koniecznie mieć kod dynamiczny. Nie kupuj systemów ze stałym kodem, ponieważ są one beznadziejnie przestarzałe. Jeśli instrukcja nie zawiera informacji o rodzaju kodu, lepiej nie kupować takiego systemu alarmowego. Uzbrajanie i rozbrajanie powinno odbywać się za pomocą różnych przycisków na pilocie. Pożądany jest zakup systemu z pojedynczym czujnikiem wstrząsów i możliwością regulacji czułości. Tanie systemy alarmowe zwykle wykorzystują jedna blokadę silnika, ale lepiej jest mieć dwie. Gwarantuje to większa niezawodność. Systemy klasy budżetowej kosztują 100 do 300 dolary amerykańskie. Pożądany jest zakup systemu z dwukierunkowa komunikacja, dwukierunkowa, wtedy właściciel samochodu będzie mógł wiedzieć nawet z dużej odległości, co aktualnie dzieje się z jego samochodem. Teraz należy powiedzieć kilka słów o wyborze mechanicznych systemów antykradzieżowych do niedrogiego samochodu. W takim przypadku można kupić proste mechaniczne blokady antykradzieżowe na kierownicy lub pedałach. Kosztują one ponad 30 dolarów. Systemy antykradzieżowe dla samochodów ze średniego segmentu cenowego, aby chronić samochód o wartości 10 do 30 tysięcy dolarów, należy kupić systemy antykradzieżowe ze średniej kategorii cenowej 300 do 800 dolarów. Systemy te wykorzystują już kod dynamiczny, a także mogą być używane bardziej złożone sposoby kodowania i przesyłania wiadomości, podwójny kod dynamiczny lub dialogowy. Ponieważ pojazdy te są drogie i szczególnie interesujące dla złodziei samochodów, powinny być wyposażone w dodatkowe czujniki głośności, pochylenia, ruchu, zbicia szyby, czujniki mikrofalowe. Warto wybierać systemy z immobiliserami przekaźnikowymi i możliwością blokowania bezprzewodowego. W takim przypadku podczas instalacji nie będzie wymagane żadne dodatkowe okablowanie. Sygnały sterujące będą odbierane za pośrednictwem tradycyjnego okablowania samochodowego. W obecności takich przekaźników porywacz nie będzie w stanie szybko znaleźć przerwy w zablokowanym obwodzie. W takich systemach sterowanie rozruchem silnika jest jedna z podstawowych funkcji. Konieczne jest wybranie systemów z co najmniej dwoma dodatkowymi kanałami do sterowania pakietem elektrycznym samochodu i urządzeniami zewnętrznymi, ogrzewanie, nagrzewnica, szyby. Jeśli taki samochód często musi być parkowany na ulicy, konieczne będzie zakupienie mechanicznych urządzeń blokujących. W takim przypadku lepiej jest zainstalować blokadę maski, ponieważ pod nią znajdują się wszystkie elementy sterujące silnikiem. System antykradzieżowy dla samochodów o takim koszcie powinien mieć dwukierunkowa komunikację. Systemy bezpieczeństwa dla drogich samochodów. W przypadku samochodów droższych niż 30 tysięcy dolarów amerykańskich należy zainstalować drogie systemy antykradzieżowe o najwyższym możliwym poziomie ochrony.
W końcu nikt nie chce, aby jego Lexus lub BMW zostały skradzione. W takim przypadku będziesz musiał uciec się do zakupu satelitarnych systemów antykradzieżowych z interfejsami GSM i GPS. Wówczas samochód będzie przesyłał swoje współrzędne na telefon właściciela, gdy zostanie o to poproszony. Warto zauważyć, że można używać absolutnie różnych wariantów systemów antykradzieżowych dla drogich samochodów. Na przykład, można nawet całkowicie zrezygnować z instalacji zwykłego alarmu samochodowego i zastąpić go nowoczesnymi pagerami GSM, które mogą stać się alternatywa dla systemu z dwukierunkowa komunikacja. Wiele nowoczesnych pagerów GSM może skonfigurować syrenę i blokadę silnika. Ponieważ komunikacja na odległość między samochodem a właścicielem odbywa się za pośrednictwem telefonu, nie ma potrzeby używania nieporęcznego pilota z wyświetlaczem LCD. Ogólnie rzecz biorąc, można zrezygnować z tradycyjnego pilota. Wiele samochodów wyposażonych jest w fabryczne immobilizery, które posiadają przycisk na kluczyku umożliwiający zdalne otwieranie centralnego zamka. Krótko mówiąc, drogie samochody można wyposażyć w różne systemy antykradzieżowe, które będą chronić je przed włamaniami tak skutecznie, jak to tylko możliwe. To prawda, taka przyjemność będzie kosztować dużo, ponad 2000 dolarów amerykańskich. Dodatkowe niuanse. Przy wyborze systemów bezpieczeństwa konieczne jest również uwzględnienie specyfiki eksploatacji samochodu. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na limity temperatury pracy, w których system antykradzieżowy może skutecznie działać. Dotyczy to mieszkańców północnych, zimnych regionów. Konieczne jest wybranie takich systemów, które mogą pracować nawet w temperaturze E40 symbol stopnia C. Tryb temperatury musi być koniecznie określony w instrukcji. Jest to bardzo ważne w przypadku korzystania z systemów wielomodułowych, w których awaria jednego elementu może prowadzić do utraty właściwości ochronnych całego systemu. Podsumujmy, do procesu wyboru systemów antykradzieżowych należy podejść równie odpowiedzialnie, jak do wyboru samego samochodu. W końcu nie chcesz pewnego dnia pożegnać się ze swoim żelaznym koniem i stać się pieszym? Tylko niezawodny system będzie w stanie jak najskuteczniej chronić samochód przed kradzieżą. Wideo o tym, jak zabezpieczyć samochód przed kradzieżą.